Na początek może chciałem dwa słowa na temat pierwszej części konferencji. Oczywiście dla mnie osobiście jest to bardzo ważne, że tak znana firma będzie sponsorowała, czy będzie, będzie pomagała też w jakiś sposób odpowiednio przygotować naszych zawodników. Ta firma, tak jak było tutaj już powiedziane, sponsoruje wiele znanych klubów, wiele, znane, wiele znanych sportowców. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo to nie są już czasy, kiedy ja grałem w piłkę, gdzie wystarczała zwykła woda mineralna i, i, i zawodnicy mogli spokojnie grać, ale, ale odżywianie sportowca ma, ma duże znaczenie w osiąganiu dobrych wyników. Natomiast jeśli chodzi o, o, o przygotowania, mm, tak, to co zaplanowaliśmy sobie na te dwa obozy, Hiszpania i Portugalia, udało nam się zrealizować w zasadzie tak, jak to sobie zaplanowaliśmy. Myślę tutaj zarówno o treningach, jak i o tych sparingach, które graliśmy. Mieliśmy tylu zawodników, ilu chcieliśmy właśnie zabrać i, i, i żeby to podzielić w ten sposób, aby te minutowe, ten minutowy czas gry poszczególnych zawodników właśnie mniej więcej tak wyglądał. Jeśli chodzi o kontuzję, oczywiście jakieś tam drobne urazy były, które wykluczały poszczególnych zawodników na kilka treningów, czy w niektórych sparingach jacyś tam zawodnicy nie mogli, nie mogli wystąpić, ale były to drobne urazy i na dzień dzisiejszy wszyscy ci zawodnicy trenowali i wszyscy biorą udział w przygotowaniu do meczu ze Standardem. No wiadomo, nie ma Radka Sobolewskiego i, i Rafała Boguskiego, ale pozostali wszyscy są zdrowi i do mojej dyspozycji.
Bardzo dziękujemy. Czekamy na Państwa pytania. Bardzo prosimy.
To znaczy cały czas gdzieś wokół tego Superpucharu od jakiegoś czasu, powiedzmy, były, były jakieś znaki zapytania, dlatego też w którymś momencie zaczęliśmy myśleć o, o planie B. Eee, Dzisiaj nie zastanawiam się już nad tym, czy, czy to jest dobre, czy byłoby dobre zagrać Superpuchar, czy nie, dlatego że Do wczoraj jakby codziennie nad tym myślałem, co będzie, jak będzie, czy, czy mamy jechać, kiedy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wczoraj zapadła decyzja, że tego superpucharu nie ma i tutaj już nie ma się nad czym dłużej rozwodzić. Gramy sparring i, i, i w ten sposób będziemy się musieli przygotować. Oczywiście, że grając superpuchar byłby to dla nas jakby pierwszy mecz o, o stawkę dla nas i, i dla Legii. Wiemy, że nasi rywale e, mają rozgrywki w toku i, i, i są w tym rytmie meczowym, my nie. No ale tak jak powiedziałem, dzisiaj już nie zaprzątam sobie tym głowy, myślę o, o, o czym innym.
Piotr Niemczak, bardzo proszę, Dziennik Polski.
No tak, jak pamiętam, na konferencji chyba przed rozpoczęciem przygotowań powiedziałem takie słowo, że bardziej boję się właśnie tych warunków, które mogą panować w Polsce i, i jest to kłopot, no nie ukrywam. Boiska są jakie są, temperatury też i, i powoli tych zawodników musimy do tych temperatur przyzwyczajać, aczkolwiek dzisiaj zdecydowaliśmy się na zajęcia pod balonem, a, a nie na, na powietrzu i no jest to, jest to jakiś kłopot na pewno.
A gdzie będą pozostałe treningi do, do meczu z Standardem?
Nie no, teraz musimy już trenować na zewnątrz, to jakby nie, nie ma, nie ma innego wyjścia.
Na
Eee, też, też.
Czekamy na pytania, bardzo proszę, Piotr Jawor.
Trenerze, gdzie będziecie trenować? Czy będą to schodki piłki, czy, czy tutaj boisko boczne, czy główna płyta?
Eee, jutro planujemy zajęcia na boisku Nadwiślana. Eee, w sobotę będziemy grali sparring. Oczywiście wtorek, środa chciałbym trenować na głównym boisku. Musimy, musimy też zapoznać się ze stanem murawy, i, bo tutaj będziemy grali.
Jeszcze raz Piotr Jawor.
Panie trenerze, trening z, sparing z Sandecją zamyka pan na cztery spusty, to znaczy, że e, przygotowy to już taki skład, który ma zagrać ze Standardem?
Eee, powiem tak, ja nie jestem jakby zwolennikiem zamykania treningów, ale jeśli nadarzyła się już taka okazja, to myślę, że warto ją wykorzystać. Mam tutaj na myśli to, że te sparingi, które graliśmy w Portugalii, były transmitowane, wszyscy mogli, mogli wszystko doskonale widzieć. Gdyby był super puchar, też nie mielibyśmy jakby specjalnego wyboru, ale skoro los daje nam taką okazję, to można pewne rzeczy przećwiczyć, których, których jakby wcześniej nie mieliśmy okazji i, i, i w ten sposób do tego podchodzę. Ja wiem, że wszyscy, mam tutaj na myśli przede wszystkim kibiców i dziennikarzy, Źle przyjmują taką decyzję, ale no czasami, czasami yy, takie decyzje trzeba podjąć i, i musicie to Państwo zrozumieć.
Bardzo proszę, Mateusz Miga.
Skład z tego meczu zostanie podany, czy skład również zostanie, zostanie tajemnicą?
Wyniki strzelcy.
Dokładnie i kto grał, ale nie, niekoniecznie w jakim wymiarze.
Piotr Jawor, bardzo proszę.
Czy bardziej panu chodzi o to, żeby za zamkniętymi drzwiami przetestować pewne warianty, czy jednak o to, żeby, nie wiem, ktoś ze standardu nie wszedł na stronę i zobaczył, że od pierwszej minuty grał, nie wiem, Małecki, a nie Michniewicz?
Myślę, że jedno i drugie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę. Nie widzę. Dziękuję.
A jeszcze ja musiałem jakiegoś pan prezes tam z jakiegoś mikrofonu.
No bardzo proszę.
Chodzi mi o ten sparring, który z Duńczykami, czy mieliście okazję im podziękować za to, co oni dla was wcześniej zrobili? Czy jakoś
Czy podziękowaliśmy Odense?
Z Odense? E, tak, ja osobiście rozmawiałem z trenerem Odense, e, podziękowałem, aczkolwiek e, zasugerowałem, że oczywiście jest to jakby normalna postawa i gdybym ja był na jego miejscu, postępowałbym tak samo. Grali, przede wszystkim grali dla siebie, to oni, oni chcieli grać jak, o jak najlepszy wynik, pokazać się, ale że przy okazji powiedziałem mu, że dzięki temu w Krakowie była fantastyczna noc czternastego grudnia.
Bardzo proszę.
W kwietniu? Nie wiem, pierwsze słyszę jakby o...
Ta, ta decyzja, ta decyzja nie zależy od nas.
To miałby być...
Ustalenie terminu, ustalenie miejsca. My się pewnie do niej dostosujemy. Na razie są jakieś informacje medialne, czekamy na oficjalną informację z Ekstraklasy na ten temat, natomiast nie mamy takiej informacji.
Teraz Panie trenerze, może jeszcze o Portugalii, to państwo profesjonalnie organizowało ogromną imprezę.
Bardzo proszę.
Czy, czy, czy nadarzy się jakaś sposobność do rozmawiania na ten temat, co, co nas czeka za kilka miesięcy? Czy będą tutaj ktoś jakiś powrót tej imprezy, czy, czy, czy ludzie gremialnie się będą przybywali do nas Portugalczycy raczej nie cenią tak jak przynajmniej na własnym poziomie.
Nie bardzo.
Czy, czy w Portugalii czuć, że się zbliżają u nas Euro dwa tysiące dwanaście?
No, my, ciężko mi powiedzieć, bo, bo my byliśmy na zgrupowaniu, robiliśmy swoją, swoją robotę, którą mieliśmy do wykonania. Mieszkaliśmy jak gdyby zupełnie gdzieś z boku miasteczka i, i, i ja byłem zajęty swoimi sprawami, także na pewno uważam, że, że muszą myśleć o tym, ponieważ, ponieważ oni grają tak samo.
Marek Gilarski, bardzo proszę.
To sam moment dowiedzenia się o tym, że tego meczu w Portugalii się
Gdzie, bo nie wiem, czy to było w Frankfurcie, czy to było już
We Frankfurcie.
właśnie na środku sprawdzał. Jaka była pierwsza reakcja wasza, twoja i zespołu?
Dla mnie jakby najważniejsza była sama decyzja, w sensie takim, nie, że, że nie gramy, ale jest decyzja, że nie gramy albo gramy, prawda? Bo najpierw, gdy pojawiły się te y, informacje, że w piątek ma być wiadomo, to no nie, nie byłem, powiem delikatnie, zadowolony, bo nie wyobrażałem sobie, że pojedziemy. Plan był taki, że wyjeżdżamy o dziewiątej rano do Warszawy, jemy obiad, trenujemy na Stadionie Narodowym i nie wyobrażałem sobie sytuacji, że nie wiem, w autobusie albo w Warszawie dowiem się, że na przykład meczu nie ma, prawda? Więc dla mnie ważne było to, że ta decyzja zapadła w środę i taką ją przyjąłem.
Można powiedzieć, że lepsza była decyzja zapadnięta w środę, a nie pozytywna w piątek?
No nie mieliśmy tej gwarancji, że ona będzie pozytywna w piątek, prawda? I to, to był ten, ten problem jakby.
Mateusz Mila jeszcze raz, tak?
Tak, jeszcze wracając do przygotowań, czy jest jakiś zawodnik, który pana najbardziej zaskoczył? Zrobił jakiś taki większy postęp w trakcie tych ostatnich tygodni?
No ja generalnie y, zadowolony byłem z wszystkich y, zawodników i jeśli mogę powiedzieć, to tylko tyle, że Michał Szewczyk, który pojechał z nami jako zawodnik młodej Ekstraklasy, dalej zostaje z nami i będzie dalej się przygotowywał.